Czas przedstawić skład zespołu. Zacznijmy od drużyny Skry Częstochowa. W bramce Karolina Szulc z numerem 27, z numerem 2 Kinga Baszewska, z numerem 4 Waleria Olchowska, z numerem 7 Natalia Liczko, z numerem 8 Justyna Matusiak, z numerem 11 Stefania Wodarz, z numerem 16 Zofia Dubiel, z numerem 17 Milena Kowalska, z numerem 27 Justyna Chudzik, z numerem 25 Swietłana Kohut, natomiast z numerem 30 Tetiana Kitiana. W rezerwie Lena Mesjasz, Maja Zieriańska, Natalia Mucha, Maja Tomczyk, Oliwia Pająk, Pola Lukowska, Iwona Danhajzik. Trenerem zespołu z Częstochowy jest pan Patryk Mrugacz, trenerem bramkarzy pan Piotr Wacławczyk, fizjoterapeutą pani Sara Luto, asystentem trenera pan Michał Jelonek, natomiast kierownikiem drużyny pan Wojciech Mesjasz. To skład drużyny z Częstochowy. Czas przedstawić również jedenastkę drużyny SWD Wodzisław Śląski, która dzisiaj wystąpi w następującym zestawieniu. W bramce z numerem 71 Beata Rdewska, z numerem 4 Zofia Śmietana, z numerem 6 Natalia Kawulka, z numerem 11 Patrycja Sarapata, z numerem 13 Katarzyna Psota, z numerem 15 Zuzanna Karwowska, z numerem 18 Jolanta Bujalska, z numerem 27 Anna Krakowiak, z numerem 30 Wiktoria Błatoń, z numerem 66 Nicole Jędrzejczyk, z numerem 88 Roxana Gulec, w rezerwie pozostają również z numerem 1 Alicja Bzowska, z numerem 75 Zuzanna Lozio, z numerem 14 Blanka Ocypińska, z numerem 24 Roxana Kozłowska, z numerem 31 Kinga Zuza Przyszewska, z numerem 37 Kinga Przyszewska. Trenerem zespołu z Wodzisławia Śląskiego jest pan Marcin Ćwikliński, kierownikiem drużyny pan Tomasz Karwowski, natomiast masażystą pan Artur Łotecki. Z numerem 13, jak już wspomniałem, rozpocznie i właśnie w tym momencie rozpoczęliśmy spotkanie 11. kolejki rozgrywek pierwszej ligi SWD Wodzisław Śląski, Skra Częstochowa. Od razu piłka posłana na prawą stronę. Nie po prawej stronie, Wodarz zagranie teraz do środka, biegnie tam Matusiak, uwaga, niebezpiecznie pod bramką SWD. Matusiak zeszła teraz jeszcze na lewo, bardzo niebezpiecznie, biegnie tam dalej Justyna Matusiak, uderza na bramkę, broni, jednak jeszcze Kawulka to przejmuje, ma już piłkę, Zofia Dubiel uderza na bramkę, jeszcze raz Dubiel, jeszcze przy futbolówce Zofia Dubiel, jednak piłka na prawą stronę, jest już tam Wodarz uderza na bramkę obok, jednak pewnie będzie jakaś wrzutka na pole karne, tak mi się wydaje. Jędrzejczyk, jednak Gulec teraz zagrywa piłkę na pole karne, uwaga, to chyba było uderzenie, też dwuosobowy mur, taki powiedziałbym inny drużyny z Wodzisławia Śląskiego. Karwowska uderza teraz na bramkę, uwaga, jednak piłka posłana trochę lżej. Uwaga, czy to Gulec uderzy? Nie, to Sarapata, Sarapata uderzy na bramkę, bardzo dobre uderzenie, broni to jednak Szulc, ale jeszcze to było uderzenie. Na Gulec jednak już próbuje przejąć to Dubiel, jednak jeszcze ma piłkę Liczko, chociaż teraz Bujalska minęła się z piłką, ale piłkę ma jeszcze Justyna Matusiak, Matusiak uderza teraz na bramkę, a jednak daleko. Zobaczymy, jak to rozegrają zawodniczki SWD.
Gulec mina teraz piłkę, jeszcze Sarapata zagrywa na pole karne, uwaga, broni to Szulc, jednak do Anny Krakowiak. Krakowiak jeszcze raz tam piłka posłana do Śmietany. Śmietana, uwaga, teraz zagrana jeszcze piłka do środka, walczy tam Jędrzejczyk, uwaga, jak to rozegra Nikoli Jędrzejczyk, uderzenie na bramkę, ponad bramką teraz z Wodzisławia, nie jesteśmy pod bramką SWD, tymczasem Liczko po lewej, po prawej stronie boiska, zagranie jeszcze do środka, wybija jednak to już Błatoń, ale niedokładnie, ma już piłkę Dubiel, uwaga, uderza tam na bramkę Zofia Dubiel, ale jednak posłała piłkę do Kowalskiej i w tym momencie zakończyliśmy pierwszą połowę spotkania SWD Wodzisław Śląski Skra Częstochowa do przerwy, mimo wielki pucharowe, które odbędą się już za tydzień. Przypomnijmy, że SWD zmierzy się z LFA Szczecin w najbliższą sobotę następną z właśnie dalej Chudzik. Chudzik teraz po lewej stronie boiska, chociaż wchodzi teraz do środka, Chudzik zagrywa jeszcze piłkę do środka, jest już tam Kohut, Kohut uderza teraz na bramkę, uwaga, broni to Rydlewska, jeszcze walczy tam Matusiak, ależ teraz co tu się stało, jednak na piłkę Sarapata, zagranie teraz na prawą stronę, biegnie tam Zofia Śmietana, uwaga, napędza akcję drużyny z Wodzisławia Śląskiego, Zofia Śmietana po prawej stronie boiska, dogranie jeszcze do środka do Nikoli Jędrzejczyk, Jędrzejczyk teraz wchodzi w pole karne, Jędrzejczyk jeszcze pada tam w polu karnym i to jest rzut karny, tak mi się zdaje chyba. Wydaje mi się, że tutaj będzie rzut karny dla SWD Wodzisław Śląski. Padła w polu karnym Nikoli Jędrzejczyk. Będzie jedenastka dla Wodzisławianek w 52 minucie tego spotkania. Roxana Gulec ma otwartą drogę do zdobycia bramki. Zobaczymy, czy to Gulec, czy może jednak Szulc. Gulec ruszyła do piłki, uderzenie na bramkę, broni Szulc. Nieudane to uderzenie, jeszcze walczy tam Kozłowska, ależ teraz było blisko. Broni ten rzut karny Karolina Szulc. No i jeszcze mamy tutaj wynik 0-0, nie ma tutaj piłkę. Zanna Karwowska zagrywa teraz na lewą stronę do Sarapaty. Sarapata teraz uderza na bramkę, uwaga, Sarapata jednak ponad bramką to uderzenie nie było. Sarapata chociaż ma już piłkę zawodniczka z Częstochowy, piłka jeszcze na lewą stronę posłana, już Wodarz to przejmuje. Wodarz teraz umknie prawą stroną boiska, uwaga, Stefania Wodarz uderza na bramkę, ponad bramką jednak daleko. To tam Zofia Dubiel, uwaga, niebezpiecznie pod bramką SWD. Dubiel zagrywa teraz do środka, biegnie tam Kitiewa, Kitiewa teraz po prawej stronie boiska, Kitiewa zagranie jeszcze do środka, walczy tam Liczko, uwaga, broni Rydlewska, jeszcze atakują Częstochowianki, jeszcze jest tam Kitiewa, uderza na bramkę, chociaż jeszcze Kohut na bramkę uderza obok. 75. minuta tego spotkania, Baszewska teraz dalej na lewą stronę postawa piłkę, jest już tam Justyna Chudzik, Chudzik jeszcze po lewej stronie boiska, jednak piłka jeszcze na lewą stronę posłana, jest już tam Liczko, Liczko, uwaga, niebezpiecznie pod bramką SWD, Wodzisław Śląski uderza tam Matusiak i jest 1-0 dla drużyny Skry Częstochowa. Justyna Matusiak zdobywa bramkę dla drużyny Skry Częstochowa w 75 minucie tego spotkania. Obejmują prowadzenie piłkarki Skry Częstochowa. 1-0 dla drużyny Skry Częstochowa. Justyna Matusiak z numerem 8 zdobywa bramkę właśnie dla Częstochowianek. No i też myślę, że po tych niewykorzystanych sytuacjach drużynie z Wodzisławia Śląskiego, no Można właśnie powiedzieć, że niewykorzystane sytuacje się mszczą. No i Justyna Matusiak widzę, że wejdzie na boisko z numerem 14 Blanka Ocipińska. O tym za chwilę. Kohut zagrywa jeszcze do środka, jest już tam Matusiak, Matusiak na prawej stronie boiska, jeszcze walczy tam Justyna Matusiak, piłka uderzona na bramkę, uwaga! Teraz słupek, ależ teraz poszczęściło się zawodniczkom z Wodzisławia Śląskiego, walczy tam jeszcze Lulkowska, uderza teraz na bramkę, Pola Lulkowska jednak piłką Zofia Śmietana na prawą stronę postawi piłkę, biegnie tam Nicole Jędrzejczyk, obok niej Justyna Chudzik, ależ teraz ważny moment tego spotkania. Jędrzejczyk teraz schodzi do środka, Jędrzejczyk była faulowana w tym momencie, nie ma tutaj faulu, czy też jest faul? Jest rzut karny, tak też się stało. Chyba jest rzut karny, tak mi się wydaje, że tutaj rzut karny podyktowała pani arbiter główna, no to chyba będzie jedenastka drużyny SWD Wodzisław Śląski, 82 druga minuta tego pojedynku. Uwaga! Gulec teraz ruszyła do piłki, Roxana Gulec jak to wykorzysta? Jest 1-1, Roxana Gulec zdobyła bramkę dla SWD Wodzisław Śląski, 83 minuta tego pojedynku. Możemy jeszcze teraz zaatakować piłkarki SWD Wodzisław Śląski, bo na pewno to nie koniec tutaj emocji w Wodzisławiu Śląskim. Roxana Gulec zdobywa bramkę dla SWD Wodzisław Śląski. 83 minuta tego spotkania, Wodzisławianki wyrównują w tym spotkaniu, zdobywają również pierwszą bramkę w tym meczu. Najpierw rzutu karnego nie wykorzystała Gulec, teraz Olechowska teraz już dalej z futbolówką, zagranie jeszcze na prawą stronę boiska, dalej ma piłkę Kohut, jednak już dalej z futbolówką jest Bujalska, uwaga, Kohut teraz dalej z futbolówką, zagranie do środka do Matusiak. Matusiak uderza teraz na bramkę, Justyna Matusiak, uwaga! I to jest gol dla Skry Częstochowa, Justyna Matusiak, 87 minuta tego spotkania i piłkarki z Częstochowy zdobywają bramkę na 2-1, ale teraz trafienie Justyny Matusiak i mają prowadzenie piłkarki Skry Częstochowa w 87 minucie tego spotkania, obejmują prowadzenie piłkarki Skry Częstochowa na 3,5 minuty przed zakończeniem tego spotkania. Zawodniczki z Częstochowy po raz drugi w tym spotkaniu wychodzą już na prowadzenie. Jeszcze tutaj Wodzisławianki mogą zdobyć bramkę. 91 minuta tego spotkania. Gulec zagrywa teraz na pole karne. Uwaga, skacze tam jeszcze jedna zawodniczka, chociaż walczy tam jeszcze Bujalska, ale przejęły to zawodniczki z Częstochowy. Uderzenie teraz Jędrzejczyk, ale teraz niedokładne. Wybija jednak to Baszewska, nie będzie nawet zmiany Iwony Danhajzyk. Jest to koniec tego spotkania. Piłkarki.